Siemano w trzecim, w szóstym odcinku z serii Minecraft Redstone Ready. No i dzisiaj wam chcę zaprezentować naprawdę pro mechanizm bardzo mały, tyle co zauważacie, ale ma dużo zalet. Na, na przykład możemy go użyć jako pułapkę na położenie bloka. Czyli jak ktoś położy blok, wysunie się drugi. Właśnie coś mnie zlagowało, ale gdy damy na przykład tutaj surowiec jakiś, to powinien to... Fuck, co jest? Jakby tutaj coś było. Dobra, coś tutaj mnie zlagowało, ale co to jest, to nie wiem. O, dobra. Widzicie, gdy będzie pies i położy się... O, widzicie? Puste. Ale teraz jakiś ciekawski sobie pójdzie, zbierze. Ale widzicie, jeszcze się przepala. Przepala, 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 przepala. I tutaj jest na przykład i wyszło. No właśnie, bardzo fajny mechanizm. Drugie. W drugiej wersji jest to bezprzewodowy transporter redstone'a. Widzicie? Nie mam tu nic wybudowane. Nie mam. Udowadniam. Hmm, teraz się coś mi zepsuło. Tak, co jest? Zaś to pewnie. Fuck. Jezus, zaś. Nie wiem, coś się to niekiedy nie działo, ale czego to jest wina, nie wiem. Takowe. No właśnie. Po prostu to wyczuwa na jakąś tam odległość redstone, no i to nie działa. No dobra. No dobra. No to teraz... Dobra, to widzicie, że chyba jeden z tych bloków. No dobra, tylko w każdym razie na kolejnym to pokażę, że wyczuwa tutaj redstone. Nie ma żadnych mechanizmów transportowych, to mogę też rozwalić. Yy, mi się krzyżuło. No ale niekiedy to nie laguje tak, że powiem, że to nie chce zadziałać po tym, ale w każdym razie na pułapkę to jest dobre. No zaczniemy jak to zbudować. Pod ziemią nie ma żadnych mechanizmów. Ja wam to pokazałem. Zaczynamy od tłoka. Tutaj tak, teraz jeszcze czerwona pochodnia tu.
Mm, tu. Tak, tak. Teraz walić. I teraz ważne, żeby nie robić tak, tylko tak. Czemu? Ponieważ tutaj będą repeatery, żeby było najbardziej kompaktowe. Chyba tak nawet by nie działało. Sorry, że nagrywam w noc. Set day. Dobra. No i widzicie, wszystko jest gotowe. Nie wygląda to na taki, ale wyczuwa to nawet trawę. Tutaj nie, tutaj nie, ale tu tak. Te, o, tutaj mi zaczęło działać, widzicie? Pięknie to działa. O, i teraz widzicie, gdy się tutaj postawi piecyk yy, i teraz wsadzi, włączyło się. Zabierzemy sobie niszczy, ale właśnie, że to działa na tą magię piecyka, to dam tutaj tylko jeden ten i jedną rudę. Tak najszybciej się wręcz patyk bym powinien tam dać, bo to najszybciej się przepala. Sorry. To widzicie, tam się przy-, to pali się, a teraz o, widzicie, to ładnie, co nie? Działa. Patyk się bardzo szybko pali. I tutaj może być jakaś, nie wiem, zapadnia. I wszystko co widzicie, nie robię żadnych cięć, więc na pewno nic tam nie umieściłem. No dobra, no dziękuję za obejrzenie. Cześć!